Cześć i witajcie w serii Acnera. Dzisiaj porozmawiamy nad bardzo ważnym i technicznym przygotowaniem dla sympatyków Mobile Legends. Jak wiecie, graczy wyróżnia skill mechaniczny oraz wiedza na temat gry. Profesjonaliści przywiązują ogromną wagę do ustawień w grze i faktycznie ma to sens, ponieważ lepsze ustawienia zwiększają szanse na zwycięstwo nawet do trzydziestu procent. Chociażby spójrzmy na tą sytuację, gdzie musisz zmierzyć się z dwoma przeciwnikami. Jeżeli masz funkcję celowania przeciwników z procentowym H P, w tym momencie zaatakujesz priorytetowo tanka i umierasz. Ale czy jesteś w ogóle w stanie wygrać takie starcie? Okej, ta sama sytuacja, ale tym razem z prawidłowymi ustawieniami. Twój fokus leci w pierwszej kolejności na przeciwnego marksmana, dzięki czemu szybko go zabijasz i zostaje tank, który nie jest w stanie cię zabić. Bez problemu się z niego lifestealujesz. Solujesz w tym momencie dwie osoby. Dlaczego tak się dzieje? Tego dowiesz się w dzisiejszym materiale. Zapraszam. Jeżeli chodzi o ustawienia graficzne, jest to bardzo indywidualne. Jeśli masz słabe urządzenie, najlepiej grać na ustawieniach najniższych z włączonym tekstem obrażeń oraz ilością życia przeciwników i stworów. Bardzo ważne jest także, by gra chodziła płynnie, czyli w sześćdziesięciu klatkach, dlatego włączamy opcję H F R. Obowiązkowo zaznaczamy funkcję Advanced Aim, dzięki której ręcznie wybieramy cel, na przykład bohatera, stwory czy też wieżę. Kolejnym ważnym ustawieniem jest metoda celowania. Polecam ustawić namierzenie przeciwników z najmniejszą ilością życia. Namierzenie bliskich celów sprawdzi się tylko na niektórych bohaterach, a namierzenie bohaterów na podstawie procentu życia jest wadliwe. Poniżej znajduje się także rubryka ze zaawansowanymi funkcjami. Zaznaczamy Lock Mode, czyli ręczne namierzanie przeciwników. Użycie jest bardzo proste, wystarczy, że klikniesz na daną ikonkę bohatera w dolnym rogu, a twoja postać będzie atakowała cel bez względu na ilość życia. Jest to bardzo, ale to bardzo przydatne. Kolejne ustawienia są poboczne i pomogą nam ulepszyć nasz gameplay. Na przykład kamera Shift bardzo przyda się dla mainów Seleny, a Basic Attack Smart Targeting dla marksmanów. Warto je włączyć i ich się uczyć. Słuchajcie, jeżeli nauczycie się czegoś nowego, może to wam dać na przykład przewagę w rozgrywce. Bo załóżmy, że jest jakiś ziomek, który, którego nie interesuje w ogóle rozwój osobisty i on na przykład, moi drodzy, nie będzie próbował, próbował nowości, on nie będzie się interesował w ogóle jakimiś odcinkami czy coś tam, cokolwiek, tak? Bo ma to gdzieś i dlatego jest w epiku, a ty Z racji, że oglądasz odcinki, interesujesz się tym, mój drogi, w tym momencie na przykład wiesz, że jest takie coś jak kamera Shift, chociażby, tak? A to się może Ci na przykład bardzo przydać. Ostatnia kwestia ustawień to nasze połączenie internetowe. Warto mieć włączony Speed Mode. Mobile Legends będzie priorytetem w przesyłaniu danych za pomocą Wi-Fi czy też transmisji danych. Najlepiej mieć także włączony Network Boost. Działa to w ten sposób, że gdy nasza komórkowa sieć danych lub Wi-Fi jest niestabilne, automatycznie przełącza na tą właśnie lepszą opcję. Ciekawostką jest to, że aby mieć stałe M S na M C L, wystarczy, że wyłączysz Speed Mode. To jest naprawdę ciekawe i dziwi mnie, że dopiero wtedy mamy normalny M S-ik. Jeżeli chodzi o lagi w grze, to jest wiele teorii na ten temat. Słabe serwery w grze, update'y, W P N, słaby zasięg komórkowy, słaby internet, słaby telefon i tak dalej. Wszystkie te opcje mogą wpłynąć na nasz M S w grze. Jednak najczęściej jest to wina po prostu naszego połączenia, naszego internetu, moi drodzy. I taka jest prawda. To sam też zauważyłem, że to najczęściej nie jest wina samej gry, telefonu. To jest wina internetu najczęściej. Ale też, ym, takie moje spostrzeżenia, że właśnie jeżeli chodzi o telefon, to też tutaj troszeczkę rolę to wszystko odgrywa, moi drodzy, bo, y, przekładałem na przykład tą samą kartę, e, sieciową, prawda, do dwóch innych telefonów i co ciekawe, na obu był inny M S. Więc to też jest ciekawe i faktycznie w grze też ten, e, ping był mniejszy czy też większy. I tutaj Was zaskoczę, ale do grania w gry na telefon nie potrzebujemy wcale super szybkiego internetu. My chcemy stabilne łącze. Zatem internet trzysta megabitów na sekundę, który co chwila traci połączenie, jest mniej atrakcyjny niż skromne i stabilne dwadzieścia megabitów na sekundę. Warto robić speed test przed każdym rozpoczęciem rozgrywki. O tym też pamiętajmy. Każdy szczegół jest ważny, dlatego zmień ustawienie na prawidłowe i daj znać o progresie. Cześć!